Panie marszałku, my tu jednak z ostrożności procesowej, my, koło Konfederacja, złożymy wniosek o odrzucenie obu tych projektów w pierwszym czytaniu. Coś knują, coś knują, panie marszałku. Rok do wyborów i nagle zabrali się za remontowanie tego systemu. No ja jestem pierwszy do remontowania, kiedy w 14 roku byłem inicjatorem takiej, powiedzmy, kontroli, spontanicznej kontroli obywatelskiej w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej. To przecież właśnie ta myśl mi przyświecała, żeby położyć kres chachmęceniu. Wtedy, nikomu nie wytykając, panie marszałku, PSL się akurat obłowił niesłychanie w tych wyborach. Na Śląsku 100 tysięcy głosów się, zdaje się, zgubiło, czy nieważnych było, już nie pomnę. Do dziś sprawa niewyjaśniona. Ministerstwo Sprawiedliwości jakoś nie dąży do wyjaśnienia, wyświetlenia tej sprawy, ani minister koordynator. Więc wnosimy odrzucenie. Pytanie, kto będzie budował ten system, panie ministrze? Kto go postawi? No bo to już kwestie bezpieczeństwa, wręcz kontrwywiadowcze, prawda? Zabezpieczenie jest potrzebne, żeby nam ktoś nie dopisał do tego spisu jakichś martwych dusz. Czy już przetarg, czy już może wiadomo, kto wygrał ten przetarg, panie ministrze? Czy to pan osobiście będzie tam wstukiwał, czy może jednak jacyś ludzie z miasta? Może można się zgłosić.
Dziękuję bardzo panu posłowi.
Mamy bardzo dobrych informatyków. Konfederacja staje do tego przetargu.
Jednocześnie chcę powiedzieć, panie pośle, że trochę pan przesadził, twierdząc, że PSL się wtedy obłowił, cytuję, bowiem
A to nic złego się obłowił.
jeżeli pana wypowiedź dotyczy 2014 roku wyborów samorządowych, to wtedy wystąpiła duża liczba głosów nieważnych wynikających z normy przedstawicielstwa i to był główny problem, większej niż dotychczas i dlatego te głosy nieważne w dużej mierze, w 75% były pustymi kartkami.
O właśnie. O właśnie. Tak.
I zgodzi się pan poseł, bo przecież często pana wypowiedzi są w dużym stopniu logiczne, że trudno sfałszować pustą kartkę.
Panie marszałku, cytując klasykę, trylogię w tym przypadku, Pan Bóg pofortunił PSL-owi, ZSL-owi w tym przypadku, tak?
No to można z całym dobrodziejstwem inwentarza przyjąć.
O, dobrze. Jeszcze taki tutaj przypis, dlaczego nie chcemy, żeby te projekty teraz były procedowane. Podwójne obywatelstwo, o tym dyskutujmy. Mnie się zdaje, że rozmywane jest tak bardzo dziś pojęcie obywatelstwa przysługujących z tego tytułu praw, obowiązków.
Dziękuję bardzo.
Różnica między obywatelstwem a rezydowaniem, a byciem przybyszem, gościem, więc nie rozmywajmy dalej tych konturów w prawie wyborczym.
Dziękuję bardzo panu posłowi.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.